Cześć ziomeczki, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Satanowski, a to jest Omeagle. Dzisiaj będziemy pisać sobie, z powodu iż nie mam kamerki, to nie będziemy gadać kamerką. Więc przejdźmy do pisania. O hej, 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 hej. Hej, jestem mężczyzna. Zobaczymy, co nam zaproponuje, co nam napisze. Nieraz są tacy ludzie zboczeni. Ja mam 15. Że to... Dobra. Talk to strangers. Dawaj. Ja mam M, ja M16. Już napisałem. Ja M, no nieważne skąd. Nieważne skąd. Mama mi nie pozwoliła udzielać takich informacji, kolego. Za młody jesteś. Dobra, czekaj, włączę face. Ja Śląsk. A, to fajnie. I co z... I co? Z wiązku... Nie wiem, jak to się pisze, z ku, z tym, jedno źle napisałem, ale no dobra. To napiszę mu, że nie wiem, że jestem youtuberem. Napiszę mu. Słuchasz się mamy, no to trzeba się słuchać. Dać mu linka, czy mu nie dać linka? A, dam mu linka. YouTube, my friend, Coco. Studio twórców. O, moje zarobki, halo! Widzicie moje zarobki? <laughs> Ja się słucham siebie i dobrze na tym wychodzę. No ja też wychodzę dobrze na tym. Ale muszę się słuchać mamy, bo dostanę karę, jak się nie będę słuchał.
Bara, bara, bam, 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 bam. No odpisz, odpisz, odpisz. A was oczywiście zapraszam do opisu tam na dole. Co nie? A on chyba się z nami żegna. No to cześć. O ty cwelu, dobra. Dobra, new chat. <sighs> Masz hi. My name is Paweł. Ja to nie będę tak pisać. Zjebany debil. Co? Co? Idź tam. Hi. Hi. Jesteś. Nieśmieszne. W ogóle jeszcze raz wam powiem, no to wejdźcie do opisu, tam wejdźcie na Facebooka, na Instagrama wam podam, albo wam nie podam, na Aska wam podam, na Skype'a mojego oczywiście, Steama mojego też podam, możemy sobie zagrać w różne gry, nie tylko w CSGO, bo mam tylko wykupiony CSGO. <laughs> Nieśmieszne. I możemy jeszcze, nie wiem co, coś tam na pewno możemy razem jeszcze zrobić. I nie zapomnij zostawić kciuka w górę, bo ja wiem, że ty mi dasz kciuka. A patrz, on się zaciął, to my zmieniamy. Nowy czas weźmiemy. Co?
Ha! Gay!
Ja pierdolę, kobiety? A to ja. Chętna. <laughs> Nieśmieszne. Nie wiem. Ja jaki zboczony jestem. <laughs> Ale to mówiłem wam, że tu są ludzie zboczeni. Tacy zboczeni tu są ludzie. No. Dobrze, że kamerki, bo jeszcze mogli pokazać coś tam, czego nie chcę widzieć. A latek, o kurwa, 18. Jo. Co tu się wyprawia na tym Omeglu? To ja nie rozumiem. Powinni zamknąć takich ludzi. O, I love you, my friend. I... Dobra, nie... Co to? Halo. Dobra. Hej! Z tej strony Satanowski. A z tamtej. Za ten czas, kurde! What the fuck? Się myli ten język. Ja pierdzie- O, pisze hi, hi, my friend. To za ten czas picie dalej. O! Herbatkę się napijemy i możemy dalej pisać. Dobra. Kurde, odpisz. What the fuck, more of... I teraz, co znaczy? Dobra, M, strzelimy.
No jaki debil! Jakim ja jestem? No chyba kobietą. Nie wiem, czy... I kurwa jakieś ryje mi z boku wyskakują. Co to jest? Hej. M. Bo M to chyba mężczyzna. No kurde, i ten ryje mi wyskakują. Będę musiał ich zamazać. Cześć, cześć, cześć. Yo! Co tam? Słychać? Co tam? Talk to stranger, my friend. Oczywiście możecie sobie popisać tu. Razem ze mną. Jak to we mnie możecie.
Zasubskrybujcie mój kanał, ok?
Jeszcze tak powiem wam powiem.
Dzięki.
Nie ma problemu. No to co to no? Możecie oczywiście też pytania do Q&A zadawać. Ja to zrobię, ale oczywiście bez kamerki, bo ja się wstydzić. Dobra, M. Ja żartuję, nie wstydzę się, ale nie mam kamerki, lustrzanki nie mam, nic nie mam. Jak kupię, to oczywiście vlogi nagram. Wszystko nagram wam. Lat? 17. Kurde, jo, ja napisałem kobieta. Kurwa. O. <laughs> Kocham cię. Świruję. Ale dobra. Pewnie! Ale na co? Co ja pierdolę? Co ten gościu mi oferuje? Ja mówiłem wam, podaj nazwę. Satanos. Gejuch. Kurde, Weronika 556 3 3 1 1. Weź ty chłopie pedofilu jebany. Zeofil jakiś, nie wiem, zoofil, nie wiem, to może nie zoofil. No ale pedofil, on chciał mnie zgwałcić przez Skype'a, przez kamerkę, przez internet. Ja nie rozumiem takich ludzi. Nie, nie. I ja chyba tego nie będę nagrywał. Bo to mnie demoralizuje, co nie? I ja później się boję wychodzić na dwór. Przez takich ludzi jak on. No, tak jak widzicie, tu 1 milion. U mnie na kanale też możecie tyle subów zrobić. I na fanpage'u tyle lajków też możecie zrobić, oczywiście, co nie? No, dziewczyna, no, tak. Kurde, no znowu bym tak miał. Nie, nie, no, żartuję, jestem chłopakiem. Mam 90 lat i lubię w Dobra, dobra, dobra. Jeszcze pogadam. Jo, jak oni tak szybko piszą, halo, co to? Pewnie się skopią M? Mężczyzna, 18, szukam napalony. Aha, dobrze trafiłeś. To ja jestem napalony. Na. I lubię chłopców w wieku takim jak ty. <laughs> Ja pierdzielę, co to jest? Co to się wyprawia? Odpiszemy, zobaczymy, co nam odpisze. Numer to może mnie jakoś zachęcić. Aha. Ale jak? Kociaku. Jopit. Kurde. To jakiś debil ty. Opisz się, podnieć mnie jakoś. No nie wiem. Pierdalaj ty łysy chuju. Ziomeczki, kurde, znowu te ryje. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zapraszam oczywiście do łapkowania i subskrypcji kanału. Tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Yo!